Dzień dobry widzowie. Witam we vlogu backbite'owym numer dwa. Dwa. W tym vlogu będzie pokazany nasz koncert z Materią i Awakeness dzisiaj w Poznaniu, czyli piątek trzeciego października, i w niedzielę z Deaddue i Ambi-Violence w Warszawce. My znowu do Warszawka jedziemy. No i chłopaki ze wsi. Także życzę wam miłego oglądania. To ja, Sun... Opa, Suniferuzu Backbite'u Merchu Backbite'u. Powiedz chociaż dzień dobry, kurwa.
No dzień dobry.
Powiedz dzień dobry do vloga.
Dzień dobry.
Siemano.
Co tu się dzieje, kurwa?
Tylko weź, że ich nie pierdolnąć, bo Tomek jest z tyłu.
Widzę, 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 widzę.
Wypierdalaj z drogi, kurwa.
This is metal all we need, we all need. Coś takiego.
Mieliście w Riderze ten, e, tą jęgę?
Nie, ja jestem taki pomysłowy i to nie jest tak, że może każdy grać za darmo, tylko hajsy najpierw musi się zwrócić.
Gambling, skurwysyny.
Podobno prowadzisz do mnie.
Czemu? Jeśli chodzi o efekt, to będzie jeden i on sprzęga w chuj, także...
Zajebiście.
On jest używany okazjonalnie, czy w trakcie grania jakoś?
Okazjonalnie. Nie zrobili, tylko wuja Tomek zrobił, kurwa.
Tak szanujesz prezenty ode mnie. Wam pokażemy, co mamy w torebce.
Ja wiem kto.
Proszę bardzo.
To moja torebka.
Tabletki, naklejeczki, lip gloss,
Folika od petów.
gumka do włosów,
Nie, to jest akurat lutow do lutownicy ten, kurwa, jak to się nazywa? Cyna do lutownicy.
scrunchie.
Bo nigdy nie wiesz, kiedy będziesz musiała coś zlutować, tak? Uwierzcie, jak robicie selfie.
Tego, że na przykład właśnie ma już takie, taką popularność jako edukator też pielęgniarski, że on na przykład robi
Stary, sprzed dwóch lat też mamy selfie, ale nie pokażę go, bo jesteśmy nieubrani na nim.
Ej, widzowie Backbite'a chcieliby to zobaczyć. Wybrali papieża. Już nie.
Dzięki Poznań!
Wszystko jest w ładnej walizeczce i muszę zrobić rig rundown, to są takie filmiki, jak gitarzyści walą se konia do swojego sprzętu.
Widzicie ten pot, te łzy?
Jest ciężko.
No ja, ja nawet nie wiem, co mam powiedzieć na to.
Ty, a po ile taka koszulka fajna?
Nie widzi?
Dla ciebie stówę.
O kurwa, ale mam mało baterii, muszę naładować. Tomek pomagać.
Świetnie nosisz.
Dzień Warszawa. Czyli nie dzień drugi, dzień Warszawa. Jedziemy do Warszawy. Jem kanapkę. Palę peta. I oglądam fazę. Życie gwiazdy. Wystraszyłeś mnie, skurwysynu. Dzień dobry.
Hejo.
Co znowu rozjebaliście?
Jak to nic? No
Kurwa, czemu ta maska idzie aż tak?
Tu!
Ej, zawsze jak dolewam płynu z spryskiwacza, mam ochotę golnąć sobie takiego jednego łyka. To tak dobrze pachnie.
To alkohol, nie? Łyka.
No.
No jest pół godziny.
Osa!
Patrzcie, kurwa.
Kurwa.
Backbite. Kurwa.
I włosy na klacie, ogolone.
O, znaczy goliłem, ale to już dwa tygodnie temu.
Krystian Osa!
Dzień dobry. Cześć maleńki. Umyć panu szybkę?
Trzeba było tą aplikację zainstalować.
No dobra, to co?
To już... To co, bez...
Widzimy się pewnie w Warszawie.
Pewnie tak, nie?
Patrz, to w tym ten cukier przewożą.
Krystian! Włącz kurwa światła, masz wyłączone.
Bardziej, bardziej mi się opłacało zagrać koncert w Europie niż...
Widzowie, jako że jesteśmy w wozie backbite'owym numer jeden, a wóz backbite'owy numer dwa zawiera naszego głównego bohatera, czyli Krystiana Łobasa. Nazwisko wycenzurujemy, jakby jego psychofanki chciały go znaleźć. Piszcie w komentarzach Siku Krystian, bo...
Bo jeśli nie zrobi siku, to ja będę trzymał go za ręce, Tomek będę trzymał za drugą rękę, a Wasyl będę <laughs> cisnął mu na brzucha, póki się nie zeszczę.
A zaciura. Ważne jest to, ponieważ Krystian widział wasze komentarze w poprzednim vlogu. Bardzo docenia wasze wsparcie. E, cieszy się, że ma tak oddanych fanów. Także pamiętajcie, Siku Krystian, a my przenosimy się do samochodu numer dwa.
Witam, witamy, samochód numer dwa. Kropka. <laughs> Tomek kazał powiedzieć coś śmiesznego, ale nie jesteśmy zbyt elokwentni i to się wypika. Yy... Ja pierdolę. Krystian chce nas skancelować, ale my, ale my się nie damy. Yy, no, Wasyl ma wyjebane we wszystko, tak jak widać. Nie, Wasyl ciężko pracuje. Widzowie, hashtag siku Krystian.
Później będzie. Widzowie, kamera trafiła do moich pięknych rączek. Więc będą kłopoty.
Kocham moje Monster Energy. Monster Energy. Hello, we are... I, I'm sorry, I am Dakan from BACKBITE. And I would like to mm, have an endorsement from you, from Monster Energy, cause I love you. We, we kurwa już y, pytali Dzik Energy, but they said no. So maybe you Monster Energy could kurwa sponsor us, please. We are poor people from, uh, from Poland. So no money, but we good heart, you know.
Idę siku. <laughs>
Witamy w kolejnym profesjonalnym segmencie pod tytułem Krystian pompuje.
Czemu tak dziwny dźwięk chodzi? Czemu tak, czemu tak dziwnie chodzi tutaj? Znaczy...
Dlaczego mamy coś takiego z tyłu, Krystian?
Bo to nie jestem jeździł.
Już byśmy u was byli, szanowni widzowie, w Warszawie, ale musieliśmy się zatrzymać, bo ktoś musiał zapalić. Ciekawe, co się działo w tym aucie wcześniej.
Tutaj?
O, tam musimy... O kurwa. A to będziemy stać w chuj, nie? Jak takie rzeczy się dzieją. Styrta się pali! Gdzie się pali? Styrta! Syna nie ma w domu!
Słyszałem to.
One hour later.
Ulicy my są! Pałac Kultury tam! Jeszcze takie budynki wysokie budują! U nas w Poznaniu to blok na Kopernika z dziesięć metrów ma przecież maksymalnie. Tam się oddychać już pewnie na górze nie da. Jak na mu Muntawa rast. Tam to trzeba, szerpa trzeba być, bo inaczej nie wejdziesz na Pałac Kultury. Ciepłe. My, my są, Warszawa.
Osiawa.
My nie, my nie wiem, bo tu trzeba, trzeba bileta kupić jakiegoś chyba. Gdzie, gdzie my są? Mualanku, idź kup bilet.
Najtańszy parking. A, jak najtańszy? Bo za darmo, tak?
<laughs> Uczciwa cena.
Gdzie zostawić samochód w Warszawie?
A gdzie wy stoicie? Bo B M ki szukam, stary, cały czas, nie? Zobaczę, że B M K, B M K nie jeździ.
Stary, ty, ty B M ki to z, z pół roku nie widziałeś już chyba.
Gdzie jest B M K?
No.
Powiedz wszystkim.
Dręczą mnie, gdzie jest moje B M W. Jak, gdzie może być B M W, kurwa? U mechanika jest. <laughs> Eee, recenzja piwka. Dobre. Fusy w nim tylko pływają. Zepsute mi dali chyba. Lech Premium w zielonej puszce lepszy. Dzień dobry. Aż taki ostry? Widzowie, recenzja ramenu. Ja się nie znam na takim jedzeniu. A znacie rosół na przykład? To jest polski ramen. Teraz mi pójdzie. Mi, Miśka lubi ramen. Miśka lubi se podjeść. Tata stawiał. <laughs> Próba dźwięku, widzowie. Pozdrawiam.
To buduje kurwa scenę! To buduje scenę!
Labubu. Zespół BACKBITE spierdala do domu. Zespół Deaddue gra dalej, bo my jesteśmy chujem, my ich nawet nie lubimy i dlatego jedziemy do domu.
A tak naprawdę to musimy jeszcze jechać do domu.
To jest początek naszego bifa.
A tak naprawdę jest kurwa niedziela i ja chcę iść spać zaraz.
Tak się zaczyna beef. Tak się właśnie bify zaczynają. Nie nagrywam, jestem tak zmasakrowany, zniszczony i zniszczony.
My... Myśka lubi sobie podjeść, lubi.
Myśka lubi, myszka musi nakarmić coś, wiesz. To jest double cheese, to jest yy, potrawa dla biednych. I to też. A, a li, li, Lipton Ice Tea, no z dwa tysiące, z dwutysięcznych.
Ej, zajebiste są te nowe kubki. No, ale czuję się, jakbym był na wycieczce szkolnej.
Jesteśmy wyjebani, spoceni. Jedziemy do domu. Niektórzy z nas mają jeszcze do pracy. Rano wstawać, więc kurwa tym osobom nie zazdroszczę. Aj, kurwa, to był koncert. Fajny w sumie. Ludzie zaangażowani. Ej, ty, oglądasz... Oglądasz to? Jeśli będziesz na naszym koncercie, ja nienawidzę, kiedy ludzie stoją jak drzewa i się nie ruszają, więc wiecie. Kiedy wy oddajecie się na maksa, ja się oddaję na maksa. Tak jak na przykład dzisiaj. Ludzie byli zaangażowani, ludzie dobrze się bawili, ludzie napierdalali. Odpowiednio zachowałem się też ja. Więc... Kurwa, trzeba napierdalać na naszych koncertach. Mhm, patrzcie. Czekają, kurwa. A ja już wiem.
Na imię ma Marek.
Tomi.
Dziękuję serdecznie za oglądanie vloga. Idę spać. Dobranoc.